Horoskop chiński na rok drewnianego konia. Na niebie panowanie obejmuje drewniany koń. W związku z tym tempo naszego życia znacznie przyspieszy. Możemy spodziewać się spektakularnych zmian w światowej polityce. To dobry rok na zmianę auta, dalekie i zagraniczne wyprawy i nową, namiętną miłość. Małpa. W roku drewnianego konia niebo szczodrze cię obdaruje. Przed tobą czas, w którym osiągniesz od dawna planowaną rodzinną stabilizację. Jeżeli marzysz o powiększeniu rodziny, nie mogłeś lepiej trafić. Starsze małpy zostaną dziadkami, a młode rodzicami. W najbliższych miesiącach czeka cię zakup własnej nieruchomości. Bardzo prawdopodobne, że będzie to działka wypoczynkowa. Do twojego małżeństwa lub związku zagości szczęście i spokój. Na twoim gruncie zawodowym nareszcie nieco się ożywi. Ktoś zaproponuje ci stanowisko, o którym marzyłeś, bądź pomoże w znalezieniu pracy w interesującej cię branży. W sprawach zdrowotnych możesz spodziewać się kłopotów z układem pokarmowym. Kogut. Majestatyczne i trochę narcystyczne koguty dobrze odnajdą się w energii, jaką niesie ze sobą rok drewnianego konia. Możecie spodziewać się dobrej kondycji fizycznej, mocnego zdrowia i nagłego przypływu życiowej energii. Nie chowaj się pod miotłą, jest duża szansa na to, że ktoś wyżej postawiony dostrzeże twój potencjał i dzięki temu będziesz się mógł wybić. Koniecznie bywaj na wszelkiego rodzaju przyjęciach i zabawach w dużym gronie. Tam poznasz osobę, która będzie miała wpływ na resztę twojego życia. W sprawach edukacyjnych czekają cię wielkie sukcesy. Z finansami nie powinno być większych kłopotów. Twoje konto będzie na plusie. Pies. Przed tobą rok, w trakcie którego będziesz pracować jak nigdy dotąd. Jeżeli do tej pory narzekałeś na brak zajęć, to teraz nie będziesz miał czasu porządnie się wyspać. Przed tobą kilka ofert pracy, w tym tej dodatkowej i po godzinach. Nie przesadzaj i mierz siły na zamiary. W tym roku nie możesz nadwyrężać swojego zdrowia, ponieważ twój kręgosłup będzie wołał o pomoc. Jeżeli nie zdecydujesz się na profesjonalną rehabilitację, koniecznie raz w miesiącu odwiedź salon masażu. Przed tobą dobry rok na kontakty z innymi ludźmi. Jedyną zadrą będzie to, że osoba, do której chciałbyś się bardziej zbliżyć, będzie cię traktować jak przyjaciela. W finansach powyżej oczekiwań. Nareszcie uda ci się spłacić dawne zobowiązania.
Świnia. Ciepła i serdeczna świnia w roku konia powiększy jeszcze swoje i tak szerokie grono znajomych. Będziesz mieć wokół siebie pomocne ci osoby, które zainspirują cię do rozwoju osobistego. Nagle zaczniesz mieć swoje hobby, któremu bez reszty się poświęcisz. Bardzo prawdopodobne, że zapiszesz się na lekcję tańca czy jogi. Zaczniesz więcej się ruszać, zapragniesz uzyskać idealną figurę i z pewnością ci się to uda. W drugiej połowie roku czeka cię zaskakująca wyprawa w góry, w trakcie której poznasz kogoś, kto zawróci ci w głowie nie na żarty. W pracy czeka cię awans. Będziesz zmuszona zarządzać innymi. Pamiętaj, żeby nie dać się wykorzystywać. Kłopoty zdrowotne mogą sprawić ci nerki i układ moczowy. Jeżeli jesteś ciekawy, co właśnie Tobie przyniesie rok drewnianego konia, jakie zmiany czekają Cię w partnerstwie i finansach, wyślij SMS o treści Chiny. Twoja data urodzenia pod numer 73 212.